Witam wszystkich na kanale Slender siedem. Dziś gram w Piggy Play. Ciekawe, jak w to się gra, bo właśnie pierwszy raz będę grać. Czyli drugi raz się zaloguję. Bot player? Chyba z botem. Odliczanie. Hmm. I? Ktoś jest Piggy już, a ja muszę uciekać, tak? <gasps> You wish to be alone by your memories continue to torment me. Just as stubborn as I was when I tried to save my wife. Co? But this time I will stop you as should stop it myself. Okej. Zobaczymy, co to będzie. No i? No i on będzie łapał? Auć, nie! I co ja mam tu robić? O, uciekać. Super. A ja uciekam, uciekam. dziewięć minut, żeby przeżyć. A co to jest? Nie, on strzela do nas. Ej, pan kartofel. I Piggy, i to? Że co? Ej no. Gdzie on jest? Uciekam za... Za jedną dziewczyną. Ej. Co ja mam tu robić? Bryknąć? Nie, tu jest przejście. No tak... Ej! Co to tak pis... pisnęło? Oj! Jakiś biały misiek mnie zjadł? To ta Piggy biała? A jakim to cudem? Ja jakiegoś kartofla uciekam, Piggy mnie zjadła. A idźcie wy. Spróbuję jeszcze raz. Osiem minut. Teraz ja mam być? Wiem, że ja mam być Piggy. O, wszystkich widzę. Ej, no to ja muszę czekać aż... A. Play od nowa.
Co to jest build? Że ją budować? Że co? A, kreować serwer? Nie istnieje. Drugi rozdział. To ja muszę czekać, aż wszystkich ta Piggy pozjada i potem będzie od początku, tak? Zobaczymy. Piggy Bog dwa. No i? Play. Trzeba poczekać. In intermission? To zobaczymy. Trzech tylko. I? Kto jest teraz? Piggy? O, so did everyone get their present for it all? Prezenty są. Uch, just give me ten minutes, I'll be right back. Co zwrócę. I co to będzie? I need to find gifts for them all and fast. Muszę szybko wszystkim znaleźć prezent. A ja to co będę robić? Prezent szukam? E, ale w choinki? Do lasu trzeba? Nie, ja muszę uciec. Nie chcę, Piggy. Za mną idzie. Nie, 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 nie. Nie idź za mną, nie idź za mną. Czemu oni za mną idą? Ta Piggy za mną idzie, ja uciekam. O. Co znaleźć? Ale skąd ja? O kurczę, nie! Uciekam! Nie, nie, on mnie prawie złapał. Ej, no właśnie, no. Czemu tylko, do, tylko mnie atakują?
<laughs> Gdzie tu się schowam? Ale muszę prezenty zbierać. Ktoś tu stoi. To Piggy. osiem minut. Trzeba chyba przeżyć, ale trzeba, trzeba prezenty zbierać. Ale skąd ja wezmę ich? Nic nie widzę, to jest tak ładnie. Szary obraz był. Mm. Idę do domu, może będzie bezpieczniej. Zjedzą mnie? Halo? To jest bezpiecznie? Nie, to, to też przejście jest. Oni sobie siedzą dobrze, a to do drugiego domu idę, a zobaczę, co tu się dzieje. Aha, tu drugi dom. Mogę też przejść tędy? Ile tych, tych domów jest? Ale ja nie mogę prezenta znaleźć. O, snopki siana. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jest prezent! No wezmę sobie, wezmę prezent. Ej, to mój. Chyba ja wzięłam. Ej, no, to mój był prezent. O, nie wiem, kto wziął, ale to już nie ma, nie ma znaczenia, dobra. Gramy w jednej grupie. No i weźcie, jak ja mam wziąć ten prezent? Nie mogę wziąć go. No i dobra, o. Ja nie mogę tego prezenta wziąć. Super. No właśnie, nie wiem. Ja nie mogę go wziąć, tylko jedna osoba bierze ten prezent. Dziwnie troszkę jest.
Co on to wziął? A to mogę wziąć? Świecznik? Nie. No, nie wiem, dlaczego ja nie mogę wziąć prezentu. Może jedna osoba tylko nosi. Mm, a ja mam coś innego zrobić. To jest niebezpiecznie, zaraz coś... Oj, coś z pałką siedzi tam. To ja do domu idę, posiedzę. Przesiedzę w domu pięć minut, będzie bezpieczniej. Ach, raczej. A w domu by zjadła? Ta Piggy, czy co? Idę do kominka ciepłego usiąść. Obok kominka jest choineczko. Schowam się. A ktoś tu leży? A. A. Oni tu przyjdą? Ciekawe, że ta Piggy może tu przyjść. No ja bym chciała do końca przeżyć. A ten z łopatą biegnie. Nie zamykajcie za mną drzwi. Ja się chowam. I co to jest? Prezent. No i co z tego? Jak ja nie mogę go podnieść. Mogę tylko znaleźć komuś. Mm, a co oni tam chodzą? Nie, nie chcę iść. Mało mnie złapała. Cztery minuty do końca. Trzy i pół. Prezenty, prezenty. Okej. To dawaj tego prezenta. Wezmę, zabiorę stąd. <laughs> Nie da się. No właśnie, że ta jedna dziewczyna nosi prezenty. A ja nie mogłam, dwa znalazłam, nie mogłam nawet wziąć do ręki. No ale to nic. Będę się czołgać. <laughs> O ludzie, nie chce mi się wychodzić, bo zaraz jak tylko wyjdę, to mi na pewno coś capnie, zabierze. Ta Piggy. Piggy, Piggy. A zajrzę z ciekawości. Gdzie ta Piggy jest? Koczek mnie capnie zaraz. No, na pewno. To ja idę, zaryzykuję. Oj, czy coś idzie ze mną? Ktoś idzie ze mną. Zrobię jeszcze okrążenie. A tu na pewno gdzieś prezentów pilnują. O, ktoś tam jest. A, rozglądam się naokoło, czy nikt nie idzie. A idę się jeszcze się ogrzać przy kominku, do choinki. E, i co?
You won't believe that just have some wait. Co? Did any of you even see it? I even ran through the bank in the behind me. Czy mam prezent dla was? No nie, jak mam, mam, mam prezent mieć dla was, jak nie dało mi się wziąć? Mierzyć. O, po co się wracałam do nich? Chyba gorzej.